Jak stworzyć dobry level? Gracze szukają różnych wrażeń. Gdy je znajdują, chce im się grać.
Ja bardzo lubię, jak w grach można sobie coś nazwać. Na przykład miasto, które się buduje, albo swój oddział. Jest taka gra, w której siedzi się w schronie atomowym i przychodzą radioaktywne karaluchy i w ogóle nie można nadać im imion. A ja bym bardzo chciała powiedzieć każdego dnia do takiego karalucha: cześć Zenon, jak się masz? Przecież aż się prosi, prawda, żeby się z nimi zaprzyjaźnić.
Najważniejsze jest każde pięć minut.
Lubię, kiedy gra jest grą, a nie filmem mało interaktywnym. Lubię gry, w których mogę spotykać innych ludzi i poznawać ich także w świecie realnym. Najwięcej gram na telefonie, zawsze mam go przy sobie i w każdej chwili mogę po prostu wyciągnąć go i zagrać.
Są gry, które zgadną, na co gracz ma ochotę.
Lubię, jak w grach jest wyzwanie.
A wiem, że nie będę miał czasu drugi raz ich przechodzić. Dlatego zawsze gram na hardzie!
Nie lubię multiplayera, dlatego że zawsze się trafi jakiś dwunastolatek, który nie ma nic innego do roboty jak w to grać i zawsze mnie jakiś taki dopadnie.
Każdy pomysł jest dobry, kiedy pasuje do pozostałych.
Lubię, jak gra mi mówi, dokąd mam iść. Najbardziej w grach lubię zbierać śrubki. Śrubki i nakrętki. Lubię, jak w grze widać, że ktoś pomyślał. Lubię, jak o coś chodzi.
Level design to sztuka ogarniania.
Jest świat gry, w którym mogę się zanurzyć i który mnie na tyle odcina, że nie za bardzo kontaktuję, co się dzieje dookoła mnie i potem się okazuje, że jest piąta rano. Najbardziej lubię gry, kiedy tą opowieść mogę kształtować. Dla mnie też frajdą jest to, że mogę taką grę przejść dwa czy trzy razy, za każdym razem dokonując innych wyborów i zobaczyć, co się stanie. Wymagam od gry, żeby miała dobrą opowieść. Jeżeli gra ma dobrą historię, to ta gra jest tą grą, niezależnie od tego, jak wygląda i ilu ludzi nad nią siedziało.
A ja lubię, gdy gracze się cieszą. Lubię, gdy gra ich fascynuje, angażuje i wywołuje emocje. Oto książka, dzięki której zrobisz właśnie taką grę. Chcę w nią zagrać.